Ja to w ogóle mądra jestem. Teraz dopiero widzę, że to muzeum to jest zaraz przy przystanku autobusowym, przy którym wczoraj łaziłam. I mogłam tu przyleźć. Ale ciekawe, czy to otwarte. Pisze, że Salida jest tam gdzieś. Pisze Open Alberto, a może tam dalej jest wejście. No teraz czaję. Nie widziałam tego na mapie. Aj, mogłam wczoraj przyjść. A widzę, że to jest dość duże, ale nie spodziewałam się, że tu w takiej dzielnicy. Myślałam, że gdzieś w centrum wyszpanowanym. A to jest tu na obrzeżu, okej. No to idziemy. Czy mnie oczy mylą? Co ta flaga robi na muzeum kapelusza panamskiego? To jest szkopska flaga. Bo w tym muzeum konsulat szkopski się znajduje. Stąd ta flaga. Jakoś muszę się dostać. Tam z drugiej strony jest warsztat samochodowy. Jak stanęłam przy bramie, to się otwarło. Pani mnie już wprowadziła. Gada po angielsku. I mogę sobie tu chodzić. I mówi, tych strzałek mam się trzymać i się nie zgubię. I teraz jestem w Muzeum Kapeluszy Panamskich. Byliśmy w 2015 roku, to nie zajarzyłam, że panamski kapelusz pochodzi z Ekwadoru. Z czego bardzo żałowałam, bo byłam na tyle mądra, że widziałam, że nawet prezydent Ekwadoru kupuje go na targu, a nie sczaiłam, że on pochodzi tutaj stąd. Mówię, nie będę kupować kapelusza z Panamy w Ekwadorze. A na serio widziałam prezydenta na pół metra Ekwadoru, Rafaela Correa, na targu w Otavalo, jak kupował tego typu kapelusz. I tutaj jest pokazane, z jakiej palmy robi się ten kapelusz. A muzeum w Cuenca nie jest oryginalne. Oryginalne muzeum znajduje się w Monte Cristo. To jest niedaleko Manty, wybrzeża. Ale tutaj jest też i fajnie wszystko pokazane. Ścina się tak palmę, potem się obrabia, gotuje.
Suszy. A wcześniej na ośle, czy ręcznie do domu zwozi. Chatka z gliny i bambusa i nie płaciłam jak na razie nic za wstęp. Tak wyglądają. Te kapelusze mają różnego rodzaju plecienia i materiał jest mega lekki w porównaniu z innymi kapeluszami, a już próbowałam niejednego. I tutaj widzę, że mają różne formy, bo tą palmę można też i farbować. Kolorowe plecionki. I jak się zaczyna takie plecenie. Mega to wygląda. I widzę, że muzeum jest i po hiszpańsku, i po angielsku. O, jak pięknie te kapelusze wyglądają. Wow. I mają różne formy. Buenas tardes. Tak wygląda po pierwszym zaplecieniu. A potem jak już przejdzie przez maszynę i dostanie formę. Ten pan świetnie to pokazuje. Nadawanie formy. A żeby było wklęsłe, to się tym młotem. Wow, nieźle. No jest mega ciężki. O, kurczę, jaki to jest lekki materiał. I stare żelazko gość ma, no. Pokazane dokładnie, jak to się prasuje przez lnianą szmatkę, bo to jeszcze takie stare żelazko. Formy tych kapeluszy są piękne. I tutaj wszystko do próbki. Odważniki. Te młoty są ciekawe, naprawdę są ciężkie. Zaplecione kapelusze. Widzę, że jeden styl mają. Na pewno różne rozmiary. Jeszcze przed uzyskaniem formy. Tam jakiś piec stoi. I widzę, że robią też i torebki. To są formy do kształtowania kapeluszy.
A ten piec, myślę, że służył do wytwarzania pary. No ciekawe muzeum, jakbyście byli w Cuenca, to warto przyjść. A tu co mytynka jest <laughs> i se chodzę. Robię co chcę. A materiał jest mega przyjemny w dotyku i leciutki i bardzo elastyczny. I może być w ten sposób wykończony, ale i tak zapleciony. No mega. Bo to nie jest, że to jest po prostu niedoplecione, tylko tu jest lamówka, ale jest tak powypuszczane jeszcze i to jest taki styl utrzymany. Tu świeżo zaplecione, zdaje się, suszą i są dwa rodzaje. Na takich stojakach. Folią owinięte te stojaki. Tu jakaś gorąca kąpiel jest. Wow. I maszyny już też inne. Tam widzę gotowe się suszą. I jak tu ładnie pachnie, bo oni gotują te kapelutki. Wow. Mega. Ale jaka to biel jest, coś pięknego. Pan tu wciera jakąś taką pastę, mówi, że to jest wodoodporne. To nie wiedziałam, że one i wodoodporne są. Znaczy widziałam w mieście, że można takie kupić, ale że one mogą być wodoodporne. A ten pan sprawdza jakość zaplecienia. I po wtarciu tej pasty jest taki biały, a potem przesycha i znika to. I różne kolory robią, stanowiska mają. Jakieś takie wielkie banie. Wow. No. Ja nie wiem, czy ja tu mogę wchodzić, po prostu wlazłam. Ale ciekawe to. Ja przegapiłam ten kapelusz i dlatego się tak jaram w 2015. I widzę, że one w środku stempelki mają. Że oryginał. Ja wiem, jak gość nam w Otavalo ten kapelusz zachwalał. A myśmy go zlali po prostu. <laughs> I są różne kolory, nawet różowy.
Ja niestety na instalacjach niezbyt się znam. A to jakieś takie kadzie i dymi się z tego, czyli to będzie coś gorącego. Jakaś taka gorąca woda. Tam z tych rur się dymi. I ciśnieniem pracują, myślę. Efekt końcowy tego tam srebrnego tak wygląda, no. Ładnie się prezentuje. Ale tu mają form, no to na każdą głowę. Rozmiarówka i forma. I ciepło od tego idzie, czyli pracują gdzieś. To który kapelusz brać? <laughs> O. Pan włożył teraz kapelusz, oczywiście przegapiłam. I to zapewne jest skóra. On sobie ściskał. Pojedynczo to robią, wow. Ciekawe, ile ten kapelusz kosztuje, będę pytać. Tu z boku inny sposób wyciskarki, ale całkiem podobnie to działa. Ale ciężarek wielki. Jak kettlebell wygląda. I chwilę ten kapelusz musi posiedzieć, ale oni to pojedynczo robią. I wszystko ręcznie. No i z tyłu tam już gotowe są. A maszyna tak wygląda. Są różne wkłady. Tam z tyłu jest gotowy produkt, pan znowu wkłada i zaciska. Niestety. I wygląda tak. Kolejny kapelusz.
A z boku leżą różne formy. Roosevelt, Churchill. Lubię te kapelusze. Chwalą się odznaczeniami. Dostali chyba wszystkie możliwe. No. Oczywiście UNESCO się do nich też już przykleiło. A tutaj cały strój widzę. Zrobiony z tych liści palmowych. I tyle kapelutka. I na łamach różnych gazet są, też się chwalą. 124 lata są na rynku. Johnny Depp też nosił kapelusz. A tu jest szwalnia. Panie szyją. Pisze, że nie wchodzić. Ale mają tam tych kapeluszy i wzorów. Szwalnia tych piękności. I jakie to fajne kolory ma. Naprawdę ten kapelusz jest ładny. A tu staje się właścicielka z tutejszymi miskami. Ale ja nie wiedziałam, że Colombo nosił też ten kapelusz. Wow. I Ortega to jest ich nazwisko rodowe. Stąd nazwa tego kapelusza. Wow, mega. O kurczę, ale tu zdjęć mają. Gotowy produkt. Do wyboru, do koloru. Pytanie, ile to kosztuje? Jakie kolory to mają, wow. Do te pudełka nawet dają. Na targu w Otavalu nie dawali. Ciekawe, że on to kupował w Otavalu, a nie tutaj. Ten kapelusz.
I torebki też robią. To są takie panienki z tej palmy. Ach, bo te kapelusze są pod torebki. No, torebki na pewno są spoko. Bo ze skórą i z tym wykończeniem. A materiał jest bardzo lekki. Oh my gosh. Ciekawe sploty. To wszystko jest zrobione z tej palmy. Mega ciekawe. To więcej kapelutka. Cenę dojrzałam 153 dolce. Kosztuje ten biały. Tu 133, ten tam. Wow. No, życzę sobie. A mi gość za 15 w cenie chciał sprzedać. Ale one są pięknie wykończone. Oczywiście mają pieczątkę. I ta tasiemka jest fajnie wszyta. Ten tam z tego to było okropnie wykończone. No fajnie. Oczywiście mają certyfikaty. Ten tu mały kosztuje 133 dolce. No, ja nawet tyle pieniędzy przy sobie nie noszę. Ja widzę, że ktoś próbował, jakaś pani, bo resztki makijażu zostały. Wow. A są i też takie przezroczyste. Ło, ten jest lekki. Jak z materiału takiego. Bo. Takie daszki. Mają za 18 dolców, widzę. I takie półkapelusze bez góry. Wszystko fajnie, lekkie. Materiał spoko. I tak sobie macam. Te są. I ten z lamą. Są z takiego materiału dość grubszego i są cięższe. Ale to jest leciutkie jak piórko. Pięknie zrobione, wykończone. Tylko sporo kosztuje. A ten fajnie, bo ma i pasek. 46 dolców ten kosztuje. Ten żółty. Nie wyglądam zbyt dobrze w kapeluszu. 62 dolce ten z daszkiem kosztuje. Ale rzeczywiście fajne to mają. Ciekawe. I takie nowe style widzę. Tym najszpetniejszym najlepiej wyglądam. 62 dolce na głowie. Wszystkie dodatki to też ręczna robota. Stąd też cena, można sobie opaskę kupić. Widziałam, tam mają i paski.
I malowane tukanem. I bajkowe dla dzieci. Wow. Ten kolor jest też ładny. No jutro by mi się rękawiczki przydały. Wow. A to mają z alpaki czy z czego?
Hola Natalie, ¿cómo va? Pensé que no me había enviado el mensaje y me llamó la hija y yo me perdí.
Jest dalej sklepik z takimi fajnymi rzeczami. Jejku, ja mam słabość do poncza. W domu mam kilka i kupione też i w Ekwadorze z alpaki. <gasps> Jejku, tu mają szale. A mi się bandera zgubiła, ale nie widzę, żeby mieli banderę. No jak już to drogo. Skarpety też mają. Roland się nazywają. O. No fajny materiał wam powiem. Ciepły taki. Chociaż ja lubię alpakę, bo ona jest lekka, a to raczej nie jest alpaka. I pudełeczka wyplecione. I takie małe kapelusiki w formie magnesu można zakupić. O, torebki. Ładne portfele mają. Ja sobie ostatnio kupiłam, ale takie dziadowskie, a nie fachowe. Salut. Jakieś tablice rządowe, bo normalnie ekwadorskie inaczej wyglądają. No i wyszłam. A żeby wyjść i wejść, to trzeba tutaj do Sezama przyjść i człowiekowi otworzą. I wiecie, to jest za darmo. Widzicie, bo te normalne tablice inne wyglądają, a rządowe są niebieskie. I tam pan siedzi na portierni, otworzy człowiekowi i zamknie. I zaczyna sępić. Ale polecam wam to. I to jest kompletnie za darmo. Tylko w jednym kapeluszu. Dobrze wyglądam, tak myślę. Ale wyglądam jak taka ciotka z takich bajek, nianiek, taka ciotka nianka. Naprawdę w tym kapeluszu. A fajne kapelusze można tu w Cuenca kupić w wielu miejscach. I wczoraj weszłam do takiego pana i on kapelusze robi od 1929. To znaczy ma jeszcze inne rzeczy w sklepie, bo kupiłam sobie taką chustkę, bo mi się zgubiła ostatnio. Musiała zwiać na sznurze, szukałam wszędzie w San Augustin.
Znikło. Dość dobra jakość. Miał też i panamski i u niego kosztował 20 dolców, ale lepiej był wykończony niż ten w Tena, co mi gość proponował. No i dopytałam i on twierdzi, że tego panamskiego nie można zrolować. Są kapelusze, które można zrolować, taki kiedyś przywiozłam nawet, ale z Peru. Ale mówi, że nie można. To ja nie wiem, co nam tam Otavalo w 2015 za kity ciśli, że można zrolować.